Dobry wieczór Państwu. Mam zaszczyt powitać wszystkich tu obecnych w sposób szczególny. Witam panią dyrektor naszego gimnazjum, panią Agnieszkę Skolimowską, nauczycieli, pracowników szkoły. Witam także rodziców, uczniów, księży. Witam szczególnie serdecznie naszą wielebną matkę, matkę Martynę Wysocką. Witam wszystkie siostry z różnych zgromadzeń i wszystkich, którzy zechcieli dzisiejszy wieczór przeżyć nieco inaczej, zgłębiając tryptyk rzymski Jana Pawła drugiego. Inicjatorką tego wieczoru w tym oto miejscu, w Powiatowym Młodzieżowym Domu Kultury, jest pani Anna Strużyńska. Zaś artystami są uczniowie gimnazjum numer dwa imienia Ireny Sendlerowej w Otwocku. Gościem specjalnym dzisiejszego wieczoru jest pani Dominika Figurska, aktorka, z pewnością znana wielu tu obecnym. W ten listopadowy wieczór, kiedy wciąż jeszcze myślami obecni jesteśmy nad mogiłami naszych bliskich zmarłych i zastanawiamy się, ile tajemnic kryje zwykły kamień, prosty krzyż, zmarznięte kwiaty i światło zniczy, może pojawia się pytanie, po co to wszystko? Może po to, by na nowo odnaleźć w sobie życie. Tego wieczoru pragniemy zgłębi- zagłębić się w tajemnicy stworzenia i na nowo odkryć dialog, jaki Bóg rozpoczął z nami. Medytacja nad dziełem stworzenia to refleksja nad miłością Boga do człowieka, którego przecież stworzył na swój obraz i podobieństwo. Otwórzmy nasze serca na przebóstwiającą miłość Boga i uczmy się, jak umierać dla siebie, aby żyć w Nim.